Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik z urządzenia Konica Minolta 283. Pierwszym sposobem odczytu jest otwarcie pokrywy urządzenia. Następnie przy tonerze po lewej stronie znajduje się mechaniczny licznik urządzenia. Z tego licznika odczytujemy stan kopii monochromatycznej. Drugim sposobem odczytu licznika jest skorzystanie z panelu dotykowego urządzenia. W tym celu wciskamy przycisk narzędzia licznik, następnie licznik kopii. Na ekranie pojawia nam się stan licznika całkowitego oraz stan licznika kopii czarnych. Jeżeli chcemy wydrukować ten stan, wciskamy szczegóły, następnie lista wydruków. Wybieramy format papieru, na którym ma być wydrukowany test i przycisk start. Maszyna zaczyna drukować swój stan. Na tak wydrukowanym raporcie znajdujemy numer fabryczny urządzenia oraz stan wydrukowanych ilości stron monochromatycznych. Dziękuję.